Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i dzisiaj odpowiemy sobie, spróbujemy odpowiedzieć, czy sprawdzimy, czy nam się uda odpowiedzieć na pytanie, co preferujesz? Jakiego mentora idealnego? Czy da się znaleźć takiego? Czy według Ciebie lepszym jest guru, czy lepiej może praktyk? Wyjaśnijmy trochę pojęcia, zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Moim zdaniem guru to jest ktoś, kto opowiada o czymś, czego, czy w tą stronę, co, czy czego kiedyś tam dokonał i o tym po prostu ileś już lat opowiada. Teraz już siedzi, jest tak zwanym, <laughs> jak to się mówi, dziadkiem leśnym <laughs> i ma swoje <laughs> poletko, trzódkę <laughs> owieczek, które pasie. Pasterzem może być. Praktyk za to to jest ktoś, kto aktualnie działa w tej dziedzinie, która Cię interesuje, czy to będzie biznes, relacje, czy jakakolwiek inna dziedzina, i zgadza się na to, już wtedy będzie mentorem, jeśli zgodzi się na to, żebyś się od niego uczył. Tylko pamiętaj o jednym. Uczenie się, czy przebywanie z mentorem w relacji, czy bezpośredniej, takiej, gdzie, tak jak mówiłem wcześniej o mentorach, żeby dobrać sobie mentora z własnej <laughs> szerokości i długości geograficznej, żebyście mogli się spotykać fizycznie, a nie tylko przez telefon, przez maila, czy jakieś Skype i tak dalej. Jeśli nie ma takiej możliwości, to wiadomo, że robicie tak, jak możecie. To lepiej jest, jak będziecie oczywiście spotykać się osobiście, personalnie. I pamiętaj, że gdy wchodzisz w taką relację, że czegoś chcesz się nauczyć od kogoś, to ja to nazywam rykoszetami, <laughs> ale nie zawsze będzie to, weźmiesz tylko to, czego chcesz. Weźmiesz też sposób myślenia, sposób podejmowania decyzji, sposób bycia, sposób wypowiadania się, a nawet jak wejdziesz głębiej, już w modelowanie tak zwane, to możesz przejść nawet na poziomy fizjologiczne. Czyli na przykład jeśli <laughs> ty jesteś szczuplejszy, a on jest grubszy, to możesz trochę przytyć. Jak on ma, nie mówię o kolorze włosów, ale bardziej o tym, jak on jest łysy, to ty możesz zacząć łysieć i tak dalej, i tak dalej. Na takim poziomie możesz wejść w relację z mentorem. Więc bądź tego świadomy i to, co preferujesz tak naprawdę, którą wersję, czy wolisz praktyka, czy wolisz guru. Dużo jest takich guru, że tak to nazwę, tak? Mistrzów. <laughs> Ostatnio dostałem pytanie, to nie jest jedyne takie, ale pojawia się, po prostu ostatnio się pojawiło następne. Dlaczego nie chcę wybrać drogi mistrza i nią podążać? <laughs> Sorry, ale to nie moja bajka. Ja nie jestem żadnym mistrzem, po prostu działam, ćwiczę, trenuję, sprawdzam, testuję, co działa, zostawiam, co nie działa, modernizuję albo odkładam na bok, na później. I tak to sobie działam, śmigam, <laughs> prosperuję. Jeśli ktoś będzie wchodził do mnie z filtrem, że ja jestem guru i patrzył przez ten filtr na mnie, to dostanie szybką, jak my to nazywamy, łatę na ryj. <laughs> Niektórzy się pewnie zaśmieją, którzy wiedzą, o co chodzi. Opowiadałem wam o tym? A może wam już o tym opowiadałem? Łata na ryj to była w projekcie Radość, gdzie mieszkaliśmy w kilka osób, kilku trenerów, coachów, terapeutów i przyjmowaliśmy naraz. Mieszkaliśmy tam w kilka osób, na weekend przyjeżdżało trochę więcej, pracowaliśmy z ludźmi, przychodził jeden klient, a nas było 5-6 osób. I pracowaliśmy w tym samym czasie <laughs> z jedną osobą. Było hardkorowo. No i w wolnym czasie <laughs> robiliśmy sobie jaja jedni drugim. I wyglądało to tak, że jeden z trenerów przywiózł jakieś ryby duże. Nie wiem, czy złowił, czy kupił, nie wiem, były duże. No i <laughs> wymyślił sobie, że stanie za futryną, schowa się w kuchni, <laughs> a drugi wychodził <laughs> rybą. <laughs> Dostał łatę na ryj. <laughs> Nie pamiętam, czy wam o tym opowiadałem, czy nie. Jeśli nie, to właśnie usłyszeliście. Jeśli opowiadałem, to sobie przypomnijcie, czy usłyszą ci, którzy nie słyszeli. Tak wyglądała łata na ryj i tak będzie wyglądała łata na ryj u każdego, kto przyjdzie do mnie z takim filtrem. To tak na zakończenie. A podsumowując, zastanów się, kogo chcesz wziąć, dodając troszeczkę myśli do tego poprzedniego materiału. Czy wolisz pracować z praktykiem, czy wolisz wystawić kogoś na piedestał, być jego podnóżkiem i chodzić uczyć się od guru. Pomyśl o tym, przemyśl sprawę i szukaj dobrych mentorów, idealnych, idealnych dla ciebie. Może być jeden, od którego będziesz się uczył szeregu strategii. Może być kilku, to nie przeszkadza. Możesz mieć kilku mentorów, od tego uczysz się na przykład tego, od tego, tego, tylko pamiętaj, jeśli naprawdę zaczniesz wchodzić w jego życie, czy materiały, czy cokolwiek, co on stworzył i zacząć myśleć, odczuwać, <laughs> w cudzysłowie, być nim, to nie zapomnij o sobie. <laughs> Core ciebie ma w tobie zostać. Nie podmieniaj się, bo to niezdrowe. Znam takich, którzy bezmyślnie kopiują. To nie jest korzystne. No, to by było na tyle, myślę, na dzisiaj. Szukaj dobrych mentorów i ucz się od nich. Cześć, trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem.